Nie chciałbym zdradzać wszystkich rzeczy u ciebie od razu, ale są takie rzeczy w moim życiu, które kilka lat temu nie uwierzyłbym, że w ogóle są nawet możliwe, a one już są w moim życiu wykreowane.
No okej, dobra. Mhm.
Są po prostu takie rzeczy, że się w głowie nie mieści. Może kiedyś zacznę to zdradzać w internecie, ale...
No słuchaj, jak odważysz się i będziesz mógł, to możesz przyjechać do nas, do studia i powiedzieć o tym wszystko.
<laughs> Tak. No. Ale to się dzieje.
Czyli energia.
Energia, Stwórca. Ja sobie w 2019 roku, mogę o tym chyba tutaj powiedzieć, zrobiłem ceremonię ayahuaski.
Mhm.
Zrobiłem sobie ceremonię z całą rodziną, ze swoją Agnieszką i z moimi synami. Udaliśmy się na ceremonię taką dwudniową ayahuaski i podczas ceremonii odkrycie w ogóle jakiejś przestrzeni, która jest pozazmysłowa w ogóle i nie do opisania, pojawił się przekaz bardzo wyraźny i chciałbym o tym przekazie teraz powiedzieć.
Słuchamy. Mhm.
I nagle dostaję połączenie z czymś w rodzaju jakiejś plazmy, jakiejś energii, jakiegoś stwórcy, kreatora, albo naszej plazmy nas wszystkich. I dostaję głos. I ten głos do mnie mówi: Mariusz, to jest dobre, co ty robisz, to odżywianie, te wszystkie zmiany dla ludzi i tak dalej. Ty wiele osób naprawdę prowadzisz na dobrą drogę, ale twoim celem, twoim zadaniem jest przekazać ludziom trzy rzeczy. Ja mówię, no jakie trzy rzeczy? Pierwsza rzecz, musisz im powiedzieć, że jest Bóg. Ja mówię, no nie. No przecież to jest dla mnie nawet trudne do wypowiedzenia, tak? Bo ja jestem jeszcze na takim etapie, że jestem trochę daleko od tego miejsca.
Tak.
Czyli pierwsza rzecz, że jest Bóg. Druga, że my wszyscy jesteśmy bogami. Ja mówię, no to jeszcze lepiej.
<laughs> No tak.
To w ogóle mnie na stosie spalą. A trzecia rzecz, potrzebujesz ich wszystkich zaprowadzić do światła. Ja mówię, jak do światła? W tunelu do światła? Nie, do światłości, do oświecenia. Czyli oni muszą sobie przypomnieć, że każdy ma w sobie cząstkę Boga, czyli tego kreatora, i przestać oddawać na lewo i prawo swoją moc.
Tak.
Jak jestem chory, idę do lekarza, oddaję swoją moc. Jak mi jest źle, to idę, głosuję na polityka i liczę, że polityk coś mi zmieni.
Tak. No to jest cząstka nasza.
Tak, kiedy oddajemy swoją moc w ręce innych, to wtedy mówimy, że my jesteśmy słabi, że my jesteśmy niczym i nic nie kreujemy. A ja chcę powiedzieć ludziom to, co zostało im przekazane i to, co ja zrozumiałem, że my tak naprawdę kreujemy wszystko. A ostatnio to w ogóle wierzę, że kreuję cały ten świat z wewnątrz siebie. Czyli wewnątrz jest ten świat, a ja go po prostu projektuję na zewnątrz. Czyli to, co widzę na zewnątrz, to jest to, kim jestem w środku. Jeśli chcę mieć więcej miłości, to po prostu muszę stać się miłością.
Więcej dać też jej.
Więcej jej dać. Jedyna miłość rzekomo, która istnieje na tym świecie, to ta, którą dajemy.
Mhm.
I myślę, że i ona wraca do nas.
I wraca to. I wraca to, no.
Także jest sporo rzeczy, które w tej duchowości jakby się rozwija we mnie, ale wierzę, że to jest proces. Wierzę, że to jest podróż samotnika.
ten nasz rozwój duchowy, ale też może być robiony w grupach. Tylko że każdy sam w sobie odkrywa tą duchowość i tą swoją moc. I wierzę w to, że to jest tylko część przejściowa teraz, w której się znajdujemy i przechodzimy dalej.
Mhm.
Że jest cząstka nas, załóżmy ta boskość, która nigdy nie umiera, która po prostu przechodzi.
Mhm.
Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Ale tak naprawdę ciało jest lżejsze po śmierci o ileś tam gram.
No tak jest. No właśnie, dlatego dodam ci pytanie, co czujesz, tak? Bo ludzie myślą tylko, jak zadajesz im pytanie, co czujesz, to węch, tak?
Tak.
A to już wszystko składa się. Dusza, wewnętrzne wibracje i też ciało, tak?
Tak.
Ale to wiele czynników wpływa na to właśnie, jak się...
Ja pracuję z energią, to dzisiaj wiem, Wojtek, że jest coś więcej niż tylko to fizyczne ciało. Kiedy pracujesz z energią, kiedy zaczynasz pomagać ludziom energetycznie, ja jestem w Kostaryce, oni są w Polsce u siebie w pokoju, ja jestem im w stanie na odległość pomóc. Powiem więcej, nie tyle nawet na odległość, ale oni oglądają ten materiał tydzień po nagraniu tego materiału i dalej im ten materiał pomaga, to ja wierzę w to, że my nie jesteśmy, że my się ograniczyliśmy do czegoś, co jest tylko naszym sztucznym ograniczeniem, naszą taką fikcją, którą żeśmy wokół siebie zbudowali.
Mhm. Tak. Mhm.
I tak jak mówiliśmy w międzyczasie, Trump, zmiany na świecie i tak dalej, i tak dalej, one ku czemuś służą. Wierzę, że to jest taka podróż duchowa i nasze zrozumienie tego świata, obudzenie się i przypomnienie sobie, kim my jesteśmy.
Mhm. Mhm. Mariusz, słuchaj, no okej, a takie twoje rady, bo dużo zwiedziłeś, tak jak powiedziałeś, ponad 40, w 40 krajach byłeś, przeszedłeś chorobę, wyleczyłeś się z surowym odżywianiem, duchowo też się oświeciłeś i oświecasz też innych. Jakie rady dla początkujących, dla ludzi zagubionych? Co byś na przykład im powiedział do kamery, na przykład od czego powinni zacząć?
Wierzę w to, że poprzez jedzenie jesteśmy w stanie uzdrowić swoje ciało, czyli zachęciłbym do tego, żeby zdobyć wyciskarkę do soków i zacząć wyciskać soki w domu. Możesz zjadać zwierzęta, możesz zjadać inne pokarmy, które znasz na co dzień, ale wprowadź szklankę soku warzywnego raz dziennie w domu, to jest bardzo ważna sprawa. To pozwoli ci oczyścić umysł. Jakby zejdzie taka mgła i znajdziesz jakby taki punkt zaczepienia, staniesz w takim momencie i powiesz, no zaraz, zaraz, chwila, gdzie ja pędzę, gdzie ja lecę, w jakim miejscu ja się znajduję. I usiądź i pomedytuj. Ja wiem, że to jest takie dziwne trochę dla osób, które nigdy tego nie robiły, żeby usiąść i zamknąć oczy na chwilę i pozostać w ciszy. Ale w czasie, kiedy medytowałem, zacząłem rozumieć, To nie jest od razu. Chociaż może niektórzy mają od razu. Myślę, że są ludzie, którzy może podczas pierwszej medytacji mają siup i po prostu jest super. Dla mnie to trwało wiele lat takiej praktyki, takiego zdobywania nawyku siadania, przynajmniej raz dziennie, ja to robię po przebudzeniu, i zanurzania się w siebie. I wtedy dostaję odpowiedzi. Ja nie wiem, skąd te odpowiedzi płyną. Niedawno słyszałem, myślę, że tak z rok temu, o kronikach Akaszy.
Są.
Jest to bardzo ciekawy temat, według mnie warto to sobie prześledzić, że jest to jakiś zbiór informacji, do którego my mamy dostęp. Ja wierzę, że mam dostęp do tych informacji poprzez medytację. Zachęcam też do tego, żeby ćwiczyć codziennie. Kiedy ćwiczysz codziennie, rano wstajesz i jesteś osobą, która mimo wszystko, że pracujesz fizycznie, zrobi kilka skłonów rano, kilka pompek, przysiadów i zrobisz to jako nawyk, będziesz miał dużo więcej satysfakcji z tego, że żyjesz, że masz sprawne ciało, a nie liczysz na to, że po prostu jakoś dociągniesz, jeszcze rok dociągniesz, jeszcze 2 lata dociągniesz. I od tego bym zaczął. Ja myślę, że to są takie podstawowe rzeczy. Wydają się trochę proste i śmieszne i dziwne, ale mi one bardzo pomogły. A najbardziej to chyba pomogła mi wdzięczność. Założyłem sobie zeszyt, to było z 14-15 lat temu, gdzieś tam w momencie, kiedy miałem zmiany nowotworowe, zacząłem pisać wdzięczność. Ktoś mi powiedział, zacznij być wdzięczny za to, co masz, a otrzymasz więcej tego, za co jesteś wdzięczny, plus więcej rzeczy otrzymasz, które masz w życiu otrzymać. I powiem, że dla mnie to zadziałało. Byłem wdzięczny za to, że mam kolejny dzień, byłem wdzięczny za to, że jestem zdrowy, byłem wdzięczny za to, że mam przecudowną partnerkę, że mam przecudowne dzieci i tak dalej. Ja mam przecudowną partnerkę, ja mam przecudowne dzieci, ja mam przecudowne życie. Wszystko, za co byłem wdzięczny, po prostu się zrealizowało.
Mhm. Okej, a taka jeszcze na przykład rutyna u ciebie, jak to wygląda?
5 rano, w zasadzie za 15 piąta teraz, wstaję, należę do klubu godziny 5. Kiedyś czytałem książkę, nie wiem, nie, to nie była 5:55, to później się pojawił Fryderyk Karzełek w przestrzeni.
5:55? Tak.
Ja wiele lat temu przeczytałem książkę Czy chcesz należeć do klubu godziny 5?
Mhm.
No zaciekawiła mnie ta książka, przeczytałem i tej książce przeczytałem, że wielu milionerów, pewnie nie wszyscy, albo może nawet i nie większość, wstaje o godzinie 5 i ma swoją złotą godzinę.
Mhm.
Czyli od 5 do 6 pracuje nad sobą. Ja to rozciągnąłem na 2 godziny.
No i jak u ciebie to wygląda?
Tak jak wstaję rano, wypijam jod po to, żeby mieć pobudzenie energii.
Ale płyn Lugola, czy...
Akurat pijemy jod, który się nazywa Jodimax, tak? Pijemy taki płyn, to jest woda wyciągnięta z ziemi, która ma dużą zawartość jodu po prostu.
Mhm.
Siadam, medytuję, zamykam oczy. Teraz już trochę korzystam z takiej technologii, którą zakładam sobie tutaj taki sprzęt na głowę i zakładam słuchawki i nie, to nie jest ta czapka.
Ale to nie jest ta czapka Briana Johnsona?
Jeszcze bardziej pomaga się skupić, ponieważ tam w połączeniu z twoim jakby z falami mózgowymi, jak również biciem serca, uspokaja się muzyka, czyli jakby one tam te urządzenie wyłapuje to i jakby jeszcze bardziej ci wycisza, tak? To z tym sobie robię medytację, to trwa nawet 20 do 30 minut. Zapisuję wdzięczność, otwieram zeszyt, mam całą stertę zeszytów w wielu domach. Jakbyś poszedł do moich domów, to wszędzie są zawsze zeszyty, bo ja mam tam masę wdzięczności.
Mhm.
Kilkaset zeszytów zapisałem, może nawet ponad 1000 już z wdzięcznościami przez ostatnie 15 lat. Ćwiczę, zaczynam ćwiczyć, wyciskam sobie sok z selera naciowego, pół litra, wypijam go, robię kąpiel, powiedzmy takie poranne czynności związane z poranną higieną i tak dalej.
Mhm.
To gdzieś do godziny 7 mi schodzi.
Zimny prysznic?
Zimny też, naprzemienny prysznic.
Mhm.
Nie tylko że zimny, ale naprzemienny. Ja stosuję akurat naprzemienne prysznice i to mi pomaga zmotywować się na cały dzień.
Mhm.
Ja sobie kiedyś na studiach pani psycholog opowiadała o baloniku energii, który każdy z nas rano ma. I ona mówi, że jeśli będziesz mieć wystarczająco dużo energii pozytywnej w sobie, to ludzie trąbiący na ulicy, ktoś w tramwaju, czy żona, czy dzieci nie wyduszą z ciebie tej energii i nie przeciągną cię na swoją stronę.
Mhm.
I ja wierzę w to, że między 5 a 7 zbuduję sobie tyle energii, że nawet kiedy muszę się zmierzyć ze światem, który nie zawsze jest przyjemny, to mam wystarczająco pozytywnej energii, żeby pozostać pozytywnym. I wiele osób, ja dzisiaj może się nie za dużo uśmiecham, bo też nie mam doświadczenia aż takiego dużego, żeby być u kogoś w studio, że tak powiem, ale ja zupełnie inaczej prowadzę też swoje projekty, swoje programy. Ludzie piszą non-stop: Mariusz, jak to jest możliwe, że ty masz w sobie tyle pozytywnej energii? Obserwuję cię 7 lat, człowieku. Ty non-stop jesteś pozytywnie nastawiony, tak?
No, no.
Do tego. Ja wierzę, że te pierwsze 2 godziny mi to daje. Nie jem do 11, to też dużo daje.
Czyli tylko jesteś na tym jodzie.
Na tym jodzie i na soku z selera naciowego, bo to też nie jest pokarm, to jest po prostu zioło.
Mhm. Tak.
Seler naciowy to jest zioło, wypijam to rano i to jest jakby napić się wody albo herbaty po prostu. O 11 zjadam posiłek, który jest witariański. Zajmuje mi to około godziny. Później znowu wracam do pracy, o 16 zjadam obiad, który też bardzo często jest albo w 100% witariański, albo załóżmy tam coś jest, kawałek czegoś tam załóżmy ugotowanego. A w międzyczasie są spacery, mieszkam nad morzem, to zapomniałem o tym powiedzieć, no teraz praktycznie codziennie o 7 idę i przechodzę się 2-3 kilometry po plaży, tak? Nad morzem mieszkając, także na bosaka uziemiam się, tak, dokładnie, dokładnie.
I oczywiście pewnie boso i się... A uziemianie? No.
Także to też pięknie mi działa. Wieczorem chciałbym, tak jak Brian Johnson, nie ukrywam, że nie jestem aż tak dobry jak on, bo często...
Ale chyba nie chodzi ci o suplementy, że 50 suplementów.
Nie, nie, nie. Chodzi mi bardziej o to, że on chodzi o 8:30 spać, że tam godzinę przed snem już nie włącza żadnych komórek i komputerów i tak dalej. Ja często przeginam z tymi rzeczami, natomiast chodzę zawsze o 22 spać.
Bo nauczyłem się, że o 22:30 mamy najwięcej hormonów wzrostu i warto się wtedy położyć.
Czyli polecasz o 22 już się położyć.
Tak, tak. On z kolei no, poleca 20:30. Nie wiem, czy się kiedyś zdecyduje na to, czy nie. No, obserwuję go, bo jest to znany facet i zresztą mądre rzeczy moim zdaniem pokazuje w sieci, tak? Wiele rzeczy jest jakby podobnych do tych, co my robimy. Dodatkowo jest weganinem, no to jeszcze bardziej jest dla mnie to bliskie sercu niż powiedzmy byłby karniworem, tak?
Tak. Tak.
I zachęcałby do swojego procesu. I tak to mniej więcej wygląda. Od wielu lat robię wszystko, żeby w niedzielę mieć wolne, natomiast nie zawsze mi wychodzi i staram się mieć jak najwięcej wyjazdów. Czyli ja jeżdżę albo wylatuję gdzieś na jakiś wypad.
Mhm.
Po prostu staram się, żeby tego było jak najwięcej. Czyli pracuję, pracuję, pracuję. Kiedy widzę, że już schodzi mi energia, że nie mogę się w coś zaangażować albo za dużo mam już zaległości, na tydzień czasu się wyłączam i gdzieś jadę i wylatuję.
Czyli jedziesz podładować akumulatory.
Jadę podładować akumulatory, świetnie to dla mnie działa. Robi się ssanie, wracam wtedy naładowany, dużo więcej mogę zrobić.
No dobra, to wiemy idealny dzień Mariusza na Kostaryce w domu, a jak wygląda podczas podróżowania?
Dużo trudniej oczywiście, bo to są zmiany, bo to jest na przykład dzisiaj nie mogłem przeprowadzić swojej rutyny.
Przecież nie wierzę, że wozisz wszędzie swoją wyciskarkę.
Nie, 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 nie.
Tu okej, do studia przywiozłeś.
Absolutnie. Tutaj ja na przykład dzisiaj nie mogłem zrobić rutyny, tak? Bo musiałem wstać o pół do piątej, załatwić jeszcze jakieś tam sprawy poranne. Zdążyłem napić się soku, przygotować sobie jedzenie, które zabrałem ze sobą na drogę i wyruszyłem w trasę, tak? Byłem w Opolu, przyjechałem teraz do was do Warszawy tutaj, do Warszawy, do Wrocławia.
Do Wrocławia.
Także ten dzień zupełnie wygląda nie tak jak mój, tak? I skończy się późno w nocy, zanim wrócę do domu, tak? Natomiast w podróżach robię to, co mogę, to, co daje rady.
Mhm.
I a propos wyciskarki, zabieram ją ze sobą. To jest jedyne urządzenie, które ląduje w mojej torbie podróżnej, które ze sobą zabieram wszędzie na świecie, gdzie tylko lecę, bo wierzę w to, że to jest najlepszy pokarm, jaki mogę zjeść danego dnia.
Mhm.
I ten sok się pojawia ze mną zawsze.
Wow, no to powiem ci naprawdę odważnie, że masz to.
No,
No powiedz mi, a co sądzisz o tym, teraz jest moda na to, żeby zainwestować w siebie i kupić okulary blokujące światło niebieskie. Słyszałeś coś o tym?
wierzę w to. Tak, wierzę w to. Myślę, że to się pojawi w projekcie Odmładzanie na surowo. Myślę, że jest już na to czas. <clears throat> Ja o tym blokowaniu właśnie niebieskiego światła mówiłem już w projekcie Moje 90 dni i mówiłem wtedy właśnie, żeby na ekranach wprowadzić wyciemnianie ekranu na komórce czy na komputerze i tak dalej, unikać telewizora wieczorem.
Mhm. Tak.
przyciemniać światło, ale myślę, że okulary są następnym fajnym krokiem.
Powiem ci, u nas był gość Sebastian Kielichowski z iShieldu właśnie, przywiózł ten tester i uwierz mi, że nawet iPhone ma funkcję Night Shield, ale to nic nie działa i jednak faktycznie przepuszcza te światło niebieskie, które my oczywiście łapiemy w gałki oczne.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc naprawdę robi to robotę, robią robotę te okulary.
Myślę, że tak, że to jest bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne rozwiązanie. Wierzę w te, powiedzmy, terapie Briana Johnsona związane z czerwonym światłem i te naświetlania różne ciała i tak dalej. W to wierzę też. W saunę tą ultra jakąś tam infrared czy coś takiego, nie chciałem ultrared, a to infrared, tak.
Infrared czy tam, infrared, tak, tak.
Także wiele, wiele rzeczy jest fajnych.
A suplementy jego?
Absolutnie nie. Ja nie biorę żadnych suplementów.
No ale zobacz, ile on tego bierze, nie?
Natomiast on kiedyś robił taki film i pokazywał te suplementy. Tam jest mnóstwo sproszkowanych rzeczy. Tam jest sproszkowany brokuł, por sproszkowany i tak dalej.
Tak.
On to nazywa wszystko suplementami, ale to jest jakby no, po prostu dodatkowy pokarm, który on spożywa. Natomiast niektóre suplementy są w ogóle poza moją filozofią życia. Tam jest zbyt dużo ingerencji według mnie w DNA, zbyt dużo takiej, powiedzmy, no, zmiany człowieka.
Mhm. Mhm.
No to z tym się nie zgadzam.
No dobra, a grzyby? Teraz jest moda na te grzyby takie japońskie, te relish, relsi.
Grzyby. Tak. Używam ich, ale nie jakoś namiętnie i nie wierzę w nie tak za bardzo.
Mhm.
Wierzę na przykład w moc boczniaka, który jest bardziej pospolitym grzybem i dostępnym w Polsce.
Mhm.
I na boczniaka zrobiono piękne badania, które pokazują, że jest antynowotworowy. I wierzę, że jak się prowadzi boczniaka zamiast pieczarki, chyba troszkę droższe, ale nie aż tak bardzo, to mamy dużo więcej właściwości właśnie, załóżmy, takich antynowotworowych niż taka pieczarka.
Mhm.
A w ogóle boczniaka czy pieczarkę można wyhodować w domu, no bo można kupić worek i możesz wyhodować w domu. Także.
A tłoczenie olei?
Otłoczenie olei. Ja też mam taką tutaj, dokładnie, ja mam tutaj też zresztą maszynę w samochodzie, ale nie było na to czasu ani przestrzeni, żeby to zrobić.
Nie poruszyliśmy tego właśnie tematu.
Od 5 lat praktycznie codziennie wyciskam olej. Zainspirował mnie człowiek, który miał 110 lat i nadal kręcił filmy na YouTubie.
No nie żartuj. To podeślę link do tego, bo nie słyszałem o tym.
Naprawdę. No. Niestety już go nie ma. Zmarł w wieku 117 lat, jeden z najdłużej żyjących mężczyzn w ogóle na świecie.
Mhm.
I on twierdził, że tak, przede wszystkim zawdzięczał swoją długowieczność surowej diecie. On spożywał przez ostatnie 30 czy 40 lat tylko surowe pokarmy, ale głównie oliwie z oliwek.
Mhm.
On spożywał tygodniowo litr oliwy z oliwek. Do środka i na zewnątrz.
Mhm.
Naprawdę zarąbiście wyglądał. Podeślę ci ten film, to będziesz w szoku, że ten facet miał 110 lat akurat na tych filmach na YouTubie. A ja nie lubię oliwy z oliwek.
I musiałem znaleźć alternatywę. Uwierzyłem w to, że my potrzebujemy tych, zresztą dużo jest informacji naukowych na ten temat, że my potrzebujemy właśnie nienasycone kwasy tłuszczowe, tak, czyli niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe.
Tak. Mhm.
No i musiałem z czegoś to dostarczyć, tak?
Alternatywę jakąś.
Jakąś alternatywę. I zaczęliśmy tłoczyć oleje w domu i powiem Ci, że tak mi się to spodobało. Len złoty, mój taki po prostu ulubiony, ja uwielbiam taki uwielbiam smak.
Must have twój, tak?
Natomiast od tego roku będę chciał zachęcić wiele osób do wyciskania oleju z wiesiołka. Nie wiem, czy wiesz, kto to jest doktor Dąbrowska, tak?
Czarnuszka? Wiem.
Doktor Ewa Dąbrowska.
Tak, ona ma...
Ona dopuszcza jako jeden z olei, jako jedyny olej, właśnie olej z wiesiołka.
No i kiszonki bardzo promuje.
Tak, tak. I tutaj właśnie chcę prowadzić. Chcę olej konopny, ale właśnie nie CBD, tylko właśnie z nasion konopi siewnej, wyciskany olej w domu.
Mhm. Mhm.
Jest przesmaczny. W ogóle smak jest tak fajny, przyjemny do w ogóle skonsumowania.
No mi dyniowy też smakuje.
Też jest fajny, tak. W tym będę polecał wiesiołka, właśnie ten konopny, olej z lnu złotego, bo to już od 5 lat naprawdę z przyjemnością wyciskam, ale też chciałbym, żeby rzepak się pojawił, bo ja wiem, ale chciałbym właśnie, żeby ten rzepak, bo ja wiem, że są właśnie ekologiczne bio uprawy.
Wiesiołek? Konopia? Mhm. No ale rzepak w Polsce, wiesz, glifosat. Tylko to trzeba przebadać.
Dokładnie. I chciałbym, żeby w Polsce, skoro ten rzepak tak ładnie rośnie, to żeby się pojawiło zapotrzebowanie na ekologiczny biorzepak.
Mimo wszystko.
Można kupić takie nasiona na rynku.
Mhm.
Ja jeździłem specjalnie 180 km od Warszawy, jak przyjeżdżałem poprzednie lata, do specjalnej tłoczni oleju z rzepaku, gdzie pole rzepaku ekologiczne i rolnik miał taką przemysłową maszynę do tłoczenia oleju u siebie w domu i ja od niego kupowałem ten olej.
Mhm. No ale jak sam też mówisz, najlepiej wytłoczyć, wypić, a nie trzymać w butelce czy tam w jakiejś szklance, tak?
Mhm. Tak. No. Wierzę w to, że nasze ciało, ze względu na to, że jest zbudowane w 70 paru procentach z wody, że my głównie jesteśmy płynem tak naprawdę, bo mamy różnego rodzaju płyny i tak dalej, że mamy ten tłuszcz, bo tak, 70% to jest woda, nawet kobiety w ciąży do 30% to są tłuszcze, normalnie to jest około 15%. Około 15% to są minerały w naszym ciele. Najlepiej to dostarczyć w formie płynnej. Dlatego sok i to jest pokarm dla mojej komórki, to jest dostarczenie minerałów, witamin, wszelkich potrzebnych enzymów, białek, wszystko, co moje ciało bardzo szybko może zasymilować i zastosować, ale muszę też dostarczyć sobie nienasycone, niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe.
Mhm. No bo też witaminy się rozpuszczają, tak, w tłuszczach.
Dokładnie tak, czyli tutaj tłuszcze koniecznie wyciskamy.
Ale też lubię dla przyjemności zjeść, no to co ci będę mówił, no się różne rzeczy robi dla przyjemności.
No mi na przykład mega z czarnuszki smakuje.
No.
Chociaż niektórzy nienawidzą tego smaku.
Ja uwielbiam na przykład na lodach.
Mhm.
Ja lubię lody, sorbety na przykład lubię i tak dalej, to jest moja przyjemność z życia i jedzenia, uwielbiam jeść lody, no to wtedy daję też oleje na górę, na lody.
Mariusz, bo powiem ci, można godzinami rozmawiać. Ostatnie jeszcze pytanie. Jakie plany na przyszłość?
Na pewno rozwijać projekt energetyczny.
Mhm.
Projekt Odmładzanie na surowo podzieliłem na 3 części i mamy odmładzanie na surowo i tam jest 5 filarów zdrowia, czyli odżywianie, oczyszczanie, naprawianie, sprawność fizyczna, sprawność umysłowa.
Mhm.
Ale powstał projekt Mariusz Budrowski, Umysł, gdzie będę chciał przekazywać informacje antysystemowe, wyciąganie z ludzi z Matrixa i tak dalej. Ale też powstał projekt Mariusz Budrowski, Energoterapeuta.
Mhm.
I to się wydarzyło dosłownie w ostatnich kilku miesiącach. I ten projekt Mariusz Budrowski, Energoterapeuta zamierzam rozwijać najmocniej i najszybciej jak się da. Bo jak już się pozna tą energię, jesteś w stanie, nie wiem, komuś pomóc z bólem energetycznie, to to jest tak podniecające, takie fascynujące, że chcesz to, wiesz, jak najszybciej się tym podzielić, jak najwięcej osób, żeby do tego dotarło.
Tak.
I dlatego chcę się skupić, chcę robić 2 razy w roku warsztaty, plus pracować online w tej energoterapii, żeby jak najwięcej osób, bo wiesz, ja jestem taką osobą, to już tak na koniec ode mnie może, ja jestem taką osobą, że jak coś się dowiem, to strasznie chcę się z kimś podzielić.
Mhm.
Nie wiem, może nie wszyscy tak mają, ale ja to bym po prostu natychmiast kręcę film i tak dalej.
To akurat to jest dobra cecha akurat.
I ludzie mi przez wiele lat mówili, Mariusz, ty powinieneś brać za to pieniądze. Ludzie by płacili grube pieniądze za to, a ja po prostu, wiesz, to się dowiem, tamto się dowiem i natychmiast się dzielę, tak? I tak samo chcę zrobić ze wszystkim, czego się dowiaduję.
A nie myślałeś na przykład, żeby zrezygnować z Polski i skupić się tylko na tych naprawdę zagorzałych klientach, czy tam pacjentach, nie można tego powiedzieć, tylko klientach, i ściągać ich tam do siebie do Kostaryki?
Trochę nie lubię siedzieć na jednym miejscu. To tak jak ci mówiłem.
A czyli jednak.
Czyli tutaj, tak jak ci mówiłem, ja mogę zrobić jedną, dwie odnowy, tak zwane, ale tak.
Tak. Bazę tam zrobić, zaplecze, hotel cały i centrum.
Ale nie mógłbym tam być 12 miesięcy w roku, bo ja po prostu nie dam rady usiedzieć. To jest...
Czyli nudzisz się.
Nudzę się i jakby męczę się w jednym miejscu, stąd ponad 40 krajów odwiedzonych, stąd latanie między Polską a Kostaryką, wiesz, to wszystko wynika z mojej natury. Ja po prostu, tak jak ci powiedziałem w pewnym momencie, jak już przechodziłem na emeryturę, pojechaliśmy z Agnieszką do Hiszpanii, będziemy leżeć na plaży teraz na emeryturze, tak?
Mhm.
Mieliśmy 40 parę lat, młodzi ludzie, nie wiadomo co robić ze sobą, mamy już pieniądze, możemy sobie tam zacząć funkcjonować. Jeden dzień pojechałem na tą plażę, drugi, trzeci, no fajnie w morzu się wykąpałem, to pojechałem do miasta, to mówię, ja pierdzielę, jaka nuda. Ja muszę coś robić.
2 tygodnie wytrzymałem na emeryturze. Także ja nie sądzę, że w moim przypadku emerytura w ogóle zaistnieje. Ja myślę, że ja <laughs> będę do końca życia coś robił, zmieniał, naprawiał świat.
Do końca.
No, taka misja.
Super. Fajnie, że dzisiaj nie znudziło wyciskanie soków.
<laughs>
Podróżowanie, wiadomo, jest taką balansem, ale też otwiera nasz umysł i możemy poznać coś nowego lub siebie też na nowo odkryć.
Tak. Tak.
Super, że wyciskasz. Fajnie, że masz swoją po prostu ideologię na to wszystko. I co? Dziękujemy, Mariusz, że przyjechałeś do nas.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, było bardzo miło.
Super. I oczywiście robimy jeszcze przed twoim wylotem debatę.
Mam nadzieję.
Super. Pozdrawiamy wszystkich. Hej!